Cześć, z tej strony Ola Maciejczyk, witam Was w kolejnym odcinku Akademii Kettlebell firmy HI TEC. Chciałabym dzisiaj przedstawić Wam e, ćwiczenie, które będzie ćwiczeniem uzupełniającym do wielu treningów, e, nie tylko treningów z ketlami, ale także treningów e, siłowych, wytrzymałości siłowej, e, budowania masy mięśniowej, czy też do treningów metabolicznych, a mianowicie będzie to pompka na ciężarkach, na odważnikach kettlebells. Dlaczego taki pomysł na pompkę? Ponieważ po pierwsze mamy inny chwyt niż normalnie w podparciu na podłodze, czyli już musimy zaangażować inne nasze mięśnie, inaczej będzie pracować przedramię, inaczej będzie pracować cała obręcz barkowa. Po drugie, ketle są, jak wiecie, delikatnie zaokrąglone, więc jest odrobinę niestabilnie na nich, co spowoduje jeszcze większą pracę całego naszego gorsetu mięśniowego, naszych mięśni głębokich, naszych mięśni korpusu. Po trzecie, jeżeli mamy dłoń na podwyższeniu, to tak jak na poręczach gimnastycznych możemy zejść w tej pompce niżej, a co za tym idzie, jeszcze mocniej zaangażować wszystkie aktony naszych mięśni piersiowych. Więc myślę, że bardzo, bardzo warto włączyć to ćwiczenie do codziennych treningów, może nie do codziennych, ale do naszego planu treningowego, ponieważ przyniesie Wam naprawdę wiele korzyści. Zobaczcie teraz, jak to zrobić. Żeby zacząć robić pompki na odważnikach kulowych, najpierw trzeba je ustawić w odpowiedniej odległości. Teraz musimy zastanowić się, czy zrobić pompkę wąsko, blisko tułowia, czy zrobić pompkę szeroką. A może spróbujemy zrobić dwa warianty, a do tego pokażę Wam jeszcze trzeci inny wariant, który przed chwilą wpadł mi do głowy. Zacznijmy od pompki e, wąsko robionej, czyli pompki gimnastycznej, która mocno angażuje nasze tricepsy, nie tylko mięśnie piersiowe. Układamy więc ketle na szerokość naszych barków. No i teraz oczywiście dwie wersje ćwiczenia. Wersja dla kobiet, które mogą sobie je zrobić na początek na kolanach, jeżeli jeszcze nie czują się na siłach. Pamiętajcie, że jeżeli robimy pompkę na kolanach, nasze ciało też musi znajdować się w pozycji deski, czyli pośladki są napięte, brzuch delikatnie wciągnięty, mięśnie najszersze grzbietu też są zaangażowane do tego ruchu. Schodzimy pomalutku w dół, trzymając łokcie jak najbliżej tułowia. Postarajmy się, żeby nasza klatka piersiowa minęła linię dłoni i wypychamy się do góry. Schodzę wolno w dół i wypycham się w górę. To samo tyczy się oczywiście panów, tylko że robimy sobie już pełny podpór, mocno napięte poślady, mocno napięty brzuch. Schodzę całym ciałem w dół i wypycham się w górę. Pomalutku schodzę w dół i z wydechem pełne napięcie wypychamy w górę.
Oczywiście to samo ćwiczenie możemy zrobić rozsuwając odrobinę szerzej ketle. Wtedy zapracujemy bardziej mięśniami klatki piersiowej niż tylko, e, niż tricepsów. Ale pokażę Wam też trzecią wersję, którą często wykorzystuję, mianowicie pompki na odważnikach, ale jeszcze nie na ich górnej e, żerdzi, jeżeli nie czujecie się na tyle pewnie i stabilnie, tylko podkładamy sobie odważniki pod dłonie, już mamy odrobinę niestabilnie, ale jeszcze nie jest tak wysoko. W tej pozycji też możesz wykonać sobie pompkę. Hop. I wersja trudniejsza, czyli w pełnym podporze. To ćwiczenie na pewno będziemy mogli wykorzystać w wielu naszych treningach z odważnikami kettlebells i nie tylko w tych treningach z odważnikami, ale tak naprawdę w każdym codziennym e, workoucie. Jeżeli się podobało, zapraszam do tego, abyście dali łapkę w górę, zasubskrybowali nasz kanał i śledzili kolejne odcinki Akademii Kettlebells.